Dzień dobry, posmakuj, z tej strony Paweł. Dzisiaj przygotuję dla Ciebie letnie danie z bobem, kurkami, fasolką szparagową, jajkiem sadzonym. Mam nadzieję, że zostaniesz ze mną do końca. Prawie koniec lata, dlatego korzystajcie z dostępności sezonowych produktów. Mam kurki, udało mi się zdobyć kurki, więc dzisiaj przygotuję dla Was obiad przygotowany i połączony z różnych rzeczy. Mam bób, mam fasolkę szparagową, mam ugotowane ziemniaki. Postanowiłem, że bardzo szybko w kilku ruchach pokażę Wam, jak sobie to wszystko przygotować. Do tego jeszcze będzie jajko sadzone. Startuję. Zaczynam od pokrojenia dymki. Białą część podsmażę później ziemniaczkami i skórkami, a zieloną przeznaczę do posypania całego dania. Nie chcę Wam już pokazywać, jak ugotować ziemniaki, jak ugotować bób. Po prostu mam już ugotowane ziemniaczki, które przekroiłem na połowę. Tak samo zblanszowany bób, cztery pięć minut, zhartowany w zimnej wodzie, żeby zatrzymać chlorofil, zdjęta łuska, podobnie fasolka szparagowa, cztery minutki zhartowana. Rozgrzewam dwie patelnie. Na jednej zrobię dwa jajka sadzone, na drugiej zacznę od podsmażenia ziemniaków, następnie dodam grzyby, cebulkę i resztę składników. Też taki trik Wam pokażę, żeby się Wam jajko nie przykleiło. Ja mam taki ring. Jeśli będziecie mieli w domu, możecie go użyć. Jeśli nie, po prostu zrobicie jajko sadzone. Ja sobie go włożę do masła klarowanego, po prostu obtoczę, żeby mi się białko nie przykleiło do, do foremki. Kładę na patelni. Jak tylko mi się rozgrzeje, wybiję jajko. Dodaję masło klarowane. Układam ziemniaczki ugotowane płaską stroną na dnie patelni. Chodzi mi o to, żeby one fajnie złapały kolor, żeby były złote, złoto-brązowe, więc muszą się chwileczkę podsmażać. Druga patelnia nagrzana dobrze. Wybijam jajko do foremki. Pięknie zaskwierczało. Do ziemniaczków mogę dorzucić już kureczki. One puszczą swój sok. Pamiętajcie też, żeby ich za długo nie moczyć w wodzie. Przelać, umyć pod bieżącą wodą, wypłukać ewentualny piasek. Powoli pokazują się też borowiki, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście wykorzystali również inne dostępne sezonowe grzyby, które tylko się pokażą. Polecam Wam oczywiście na śniadanie jakąś jajecznicę na kurkach takich świeżutkich, na przykład w weekend. Żeby wyjąć to jajko, trzeba delikatnie unieść ring i przejechać nożem dookoła po to, żeby to jajko wypadło, ale żeby ostrzem noża nie porysować patelni. I znowu zanurzę rancik w maśle klarowanym, kładę na patelni i wybijam drugie jajko. Do ziemniaków i kurek dorzucam teraz dymkę.
Teraz będzie jeszcze ładniejszy aromat. Grzyby, cebulka. Podsmażę minutę i na sam koniec dodam fasolkę, dodam bób, wtedy dam sól, świeżo mieloną pieprz, część dymki i będę już powoli mógł e, wydawać. Nie zapomnij również o doprawieniu solą i pieprzem jajek. No, cudownie pachnie. Kurki i dymeczka. Paluszki lizać. Doprawię jajka. Ziemniaczki podsmażone, ładnie wyglądają. Kurki też. Dymka. Dodaję fasolkę szparagową. Czas na bób. Obrany, też nieprzegotowany. On musi być lekko chrupiący. I tak naprawdę podsmażam minutkę i wydaję. Dodaję jeszcze soli i świeżo mielonego pieprzu. Sporo soli, troszkę zieleniny. Wyłączam płomień. Danie tak naprawdę gotowe. Mogę przystępować do serwowania. Czas na próbę i zobaczcie, jak pięknie, kolorowo wygląda moje letnie danie. Jest słono, jest pikantnie, bardzo fajnie czuć chrupiące kurki, sezonowe grzybki. Bardzo proszę, zostawcie komentarz, napiszcie, czy Wam to danie się podobało i może zaproponujecie mi, jak Wy wykonujecie Wasze danie z grzybami. Nie zapomnijcie o subie i o lajku, żeby większa ilość osób mogła obejrzeć ten film. Widzimy się już w kolejnym odcinku i cześć! Jeśli chcielibyście spróbować mojej kuchni, moich dań w Waszym domu, bardzo proszę, wejdźcie na stronę w w w kropka diety kropka posmakuj kropka p l i tam wybierzecie dietę, która jest dla Was najlepsza, którą my przygotujemy i dostarczymy do Was do domu. Zachęcam!